A więc witam was po parodniowej przerwie. Wróciłem, czy na długo nie wiem, ale co jeszcze zrobię, tego też nie wiem. No po miniaturce widziałeś, że omówimy sobie sytuację oczywiście gier symulatorowych, ale jeszcze na początku, bo nie jestem pewny, czy każdy z was wie, mam drugi kanał, na którym nagrywam Clasha. Clash się teraz wybija w Polsce, to jest dopiero początek, naprawdę gra będzie rosnąć, już rośnie na YouTubie, w Polsce, na świecie ogólnie, więc naprawdę gierka się wybija, więc przypominam oczywiście, że ja cały czas aktywnie, codziennie prowadzę kanał z Clasha, na którym jest daily. Być może ty nie wiedziałeś, pierwszy link w opisie jak coś, a my przechodzimy teraz do filmiku, a więc no co, e, na miniaturce oczywiście na czerwono wszystkie gry, że w ogóle jest źle, fatalna sytuacja, no i bo tak jest, ogólnie mam lekki problem, bo nie widzę części ekranu, bo mam totalnie stanowisko w przeróbce teraz, nowa kamerka będzie jutro, więc jutro jak będzie film na tym kanale, to sobie zobaczyć, jaka będzie różnica. Teraz na przykład na mnie lampa po prostu mi w mordę świeci, nie? Takie porównanie, więc na razie nie jest fajnie, ale co? E, no na przykład Pets Go dwa tysiące graczy gra, nie? I właśnie Pets Go już sobie dawno odpuściłem, więc do Pets Go nawet chyba nie będę wchodzić. Czy oni w ogóle tą grę update'ują? Chyba mi się wydaje, że już nie, no już chyba ucięto update'y, no więc Pets Go ciekawa sytuacja, nie wiem, w ogóle i tutaj wszystko jest ciekawe z tym, że naprawdę gry tak, nie wiem, co się stało w ogóle z Bubblegumem, nie? Bubblegum po prostu, nie wiem, strzał w głowę, czy co? <laughs> Co tu się w ogóle stało? Tutaj był jeden spadek, bo boty usunęli, to Petsim też to odczuł tutaj w tym momencie, nie? W tym miejscu, że sto osiemdziesiąt było na teraz i tutaj nagle cyk, spadło mocno, nie? Nie wiem, co to było, ale to totalnie Bubbleguma zabiorą, nie? Jakby wyłączenie botów totalnie i potem już gracze nie chcieli w to nagle grać, nie? Potem co, jeden update i potem już tak... Nie, nie, nie mam wytłumaczenia dlatego, czemu to jest dwadzieścia tysięcy graczy bez przerwy i już nikt nie wbija na te update'y. Może dlatego, bo ciągle są eventy i może dlatego, że akurat to, to zrobiłem filmik, że no nie uwierzysz? Bubblegum dostaje za mały update. Miesiąc temu ostatni mój filmik, nie? No i tam pamiętam, że tam było kilka wielkich bohaterów, którzy mówili: nie, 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 to ty gadasz głupoty, to Bubblegum zawsze taki miał update, zawsze tak wyglądało i jest dobrze. Gra umarła. Ale dobra, zagrajmy sobie w Bubbleguma, nie, ogólnie powiem wam tak, na tym kanale pewnie się pojawi jakiś filmik, w którym sobie będę po prostu gadać, nie, tak, nie wiem, pierwsza myśl, że po prostu odpalę sobie Minecrafta i będę sobie grać i będę sobie gadać, nie, bo nie, nie czuję się na siłach na tym odcinku, uważam, że to nie jest odcinek do tego, tylko faktycznie tutaj realizuję miniaturkę, czyli faktycznie filmik o tych grach mimo wszystko. E, no i co, ja chcę sobie zobaczyć głównie, no właśnie, ten filmik ogólnie polega na tym, że ja oczywiście komentuję upadek tych gier, tak jak robiłem to zawsze, od jakichś, nie wiem, bo powiedzmy trzech ostatnich miesięcy kanału, e, ale też chcę sobie zagrać po raz ostatni. Czy będzie jeszcze jakiś dalej odcinek z Bubbleguma? Ciężko powiedzieć, bo mówię, gra już naprawdę, no, no tak jak mówiłem w tamtym filmiku sprzed już chyba prawie, że nawet dwóch miesięcy temu, że po prostu gra dostaje ciągle eventy, sytuacja jak, jak z Petsi ma sytuacja z się, Bubblegum z się i te update'y to po prostu, no takie gówno jest, że po prostu głowa boli, nie? No i co, no i potem były oczywiście eventy, by tutaj w ogóle, no nie wiem, tutaj po prostu ja bym TikToka spalił, nie? I to jest jeszcze kilka razy to powiem na tym odcinku, ale e, tutaj no widzieliście, było kilka eventów, może akurat to nie ten, nie, ale no takie eventy były co chwilę, nie? I to po prostu tak totalnie tą grę już według mnie zniszczyło, no wiadomo, jestem naczelnym krytykiem eventów, e, bo według mnie zdecydowanie jest co krytykować Co to, chłopie, są za pety, nie mam pojęcia. Czyli tego eliksiru bo nie widzę piętnaście, mówię, kame, ten, światło mi świeci centralnie na twarz i połowę monitora mnie zasłania, po prostu mistrz YouTube'a. E, ale no co, totalnie e, uważam, że właśnie przyczyną główną upadku jest brak eventów. Czy do Bubbleguma przyszły w ogóle jakieś nowe światy? Jestem przekonany, że tak, ostatnio czytałem, że było. To nie wiem, nie, czekaj, mi się wydaje, że to już <laughs> chyba wszystko było, nie? Z- Tak, to było, ja pierdzielę, stary, może gdzieś tu jest, może gdzieś oprócz tego klocka jest gdzieś tak też ukryty jakaś nowa arena permanentna, ale tutaj ewidentnie tego nie widzę. Worldu trzeciego jak nie było dwa miesiące temu jak grałem, tak nie ma teraz. Eee, no co, no według mnie gra trochę sama się zabiła, ogólnie też mi się wydaje, że symulatory na Robloxie trochę spadają na tego Pet Sim i wszystko potraciło, ale czy jest się co dziwić? No nie, bo ja już też nie widzę sensu grania w takie gry w większości. E, Mówię, że moja opinia jest teraz głównie taka, że nie ma sensu grać w takie gry, wiadomo, one potem stracą support, wszystko co farmiłeś, nazbierałeś, tak stracisz prędzej czy później, to od samego początku nie wyjdzie nowy Pet Sim i tak za kilka lat już te wszystko co tam wbijesz nie będzie nic warte, tego ogólnie lubię, dlatego coraz mniej gram ogólnie w gry, e, no tylko niektóre są wyjątki, nie, ale to mówię, akurat, no nie uwierzysz, każdy wyjątek, czyli każda gra, jaką teraz mainuję, już istnieje prawie dziesięć lat na rynku, więc to nie jest przypadek, że ja tylko przy, w takie gry gram, tylko po prostu akurat uwielbiam gry, w których robisz coś, to ma sens, to zostaje i wiesz, że ta gra jeszcze będzie długo stać, siedzieć i nie usunie się nagle i nie straci update'ów i będzie kontynuowana na cały czas i twoje postępy nie, nie będą stracone. Mówię, oni jeszcze tutaj update'ują tą gierkę na pewno, e, nie wiem dokładnie z czym, no tutaj jest ten update jedenaście milestones plus nowe, tutaj nowy feature jakiś, ale to mówię, to bym raczej jak tam jakieś lekkie booster, to nic bardziej mnie to nie interesuje, mimo wszystko tutaj nowy ten, ale mówię, te update po prostu były za małe, Squid Game Pet, e, tak można to podsumować, no naprawdę, po prostu nie wyrobili, dwieście tysięcy graczy, update'y były, jakby giereczka miała z jakieś, nie wiem, dwa tysiące bym powiedział, według mnie, okej, niektóre były fajne, na przykład bardzo dobrze wspominam ten update, który wprowadził tą arenę całą tutaj, na której teraz jesteśmy, to był świetny update i bardzo wtedy dużo graczy grało, Bubblegum wtedy był w swoim piku, można powiedzieć, i się nie dziwię, bo to był bardzo dobry update, ale mówię, po prostu ja już totalnie straciłem jakikolwiek, z, nie wiem, z chęć grania w takie symulatory pokroju Pet Sim, Bubblegum w ogóle teraz też jest dziwnie, kurde, to się wygląda, nie, że ja cały czas jestem jakby nastawiony do przodu kamery, no ale mówię, zmieniam kamerkę i zmieniam układ głównie na rzecz drugiego kanału, więc e, trochę teraz rzeczy jest jeszcze w trakcie robienia, no i co? Z Bubbleguma raczej mogę wyjść, po prostu mówię, ludziom się raczej taki ty, typ gier już po prostu wynudził i się nie dziwię, bo to mówię, nie ma za bardzo sensu, ale gdy widzę, co jest teraz popularne na Robloxie, no to jeszcze bardziej nie rozumiem ludzi, no ale to wiecie, to jestem ja, ja po prostu czuję się w większości już jak taki dziadek, który krytykuje młodzież, czyli mam na myśli tutaj generację TikTokową, nie? Top Playing Now, dwa miliony Grow a Garden, półtora, powiesz, no prawie dwa miliony Steal a Brainrot.
Nie wiem, w moich oczach Roblox totalnie upadł i nie wstanie, jakby totalnie dead, dead, nie? Po prostu ja bym zrobił wszystko, żeby TikToka po prostu usunąć z planety, ale to już niestety jest i będzie, już nie zniknie, więc no niestety trochę słaba sytuacja, mówię, ja się na pewno do tego zmuszać nie będę, widzę, że mnóstwo osób to gra, większość youtuberów z Pet Sima też na to poszła ogólnie na całym świecie. Mówię, gra jest ewidentnie nie dla mnie, a nie raz jeszcze w nią nie grałem, co prawda, ale mówię, no no nie, to mi się tak nie podoba, no fajnie, że Roblox się jakoś rozwija, ale to mówię, no znaczy w ten kierunek jest dobry, no nie wiem, ale może to lepsze niż Pet Simulatory Prestona, Pay to Win całe, ale yy, no właśnie, wejdźmy sobie do Pet Sima, ale mówię, jeszcze w międzyczasie po prostu, no nie, no to są takie gry nie dla mnie. W ogóle ten Big Games wrzuciło nową grę, nie Pets Go, tylko to jest, yy, czekaj, co to było tam, Steal a Pet chyba? E, tego nawet nie nagrywałem, bo wiedziałem, że jakby to nie ma sensu, nie, że to gra, no nie, to nie będzie miało zasięgów, nie będzie miało graczy, czemu by miało w ogóle mieć w pierwszym rzędzie tutaj Steal a Pet pięć czterysta. Jest popularniejsza od Pet Sim X od dwukrotnie, tylko ta gra nie ma update'ów od dwóch lat, nie? E, w ogóle też teraz dali info, że oni chcą Pet Simulatora X zremasterować, raczej, znaczy niepotwierdzone, tylko deweloper się spytał na Twitterze Xie, dał ankietę dla graczy, dla tych, którzy go obserwują w sumie, e, czy chcesz, co ci, nie, co ci interesuje? Cztery opcje, tam remaster Pet Sim Xa, no nie uwierzysz, każdy prawie tego chciał, e, kontynuacja update'ów do Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć, no nie uwierzysz, chyba tego chciało osób najmniej. I trzecia opcja, e, kolejny Pet Sim po dziewięćdziesiątce dziewiątce, żeby dali. E, no i tak jak powiedziałem, Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć, no nie jest faworyzowany, to Pet Sim X znowu całą górę zgarnął, ludzie chcą z remastera tego, jeżeli nie jest to remaster, to po prostu odświeżona, lepsza wersja, czyli prawdopodobnie trochę lepsza grafika, trochę lepiej by U I całe wyglądało, bo e, Pet Sim X jest na pewno przestarzałe w porównaniu do tego, co tu się dzieje. Mówię, ja w Pet Sima gram pierwszy raz od dwóch miesięcy chyba co najmniej, więc i to, to już teraz faktycznie od dwóch miesięcy co najmniej, bo ja totalnie w tą grę nie gram już. Mówię, ja prywatnie w Robloxa nie gram tak naprawdę, e, oprócz tam kilku pojedynczych trybów, ale to mówię, ja na przykład osiem godzin w Jailbreaka grałem, żeby wbić limitowane auto, ale tak to nic więcej, nie? E, I co? I naprawdę powiem wam, że no jest teraz jakiś event z Game World, mówię, bo już gra totalnie, no nie, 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 co? Jak chcesz ten, to idź na jakieś gry z typowo pod to, chyba tam Arm Wrestling Simulator taka gierka była, albo idź w Realu, to najlepiej porobić, to jest chyba najlepsza opcja, jaką możesz zrobić, bo no, tak jak zawsze mówię, event to event, za dwa tygodnie znika, tracisz postęp, nic nie zrobiłeś, czas straciłeś i go nie odzyskasz już nigdy więcej, więc dlatego no, szok, że gra jak na razie nie jest w żadnym lepszym stanie, no i ogólnie Pet Sim tak trochę podupadł, kiedy go nagrywałem jeszcze tak w miarę stabilnie, to było, tak powiedziałbym, średni poziom osiemdziesiąt k, teraz to już jest tak blisko pięćdziesiąt k. Zawsze ludzie jeszcze grają, ale mówię, to jest w zdecydowanej większości, mam wrażenie, że i tak bot, jakby była taka czystka jeszcze raz, jak w przypadku Bubbleguma, Petsim by miał z dwadzieścia koła osób maksymalnie. Eee, Petsim mówię, ja do tych gier na pewno nie wrócę, tylko nie wiem, co zrobić na tym kanale, ale po prostu postanowiłem, okej, trzeba zrobić jakieś jeszcze pożegnanie, nie? Czy po prostu ostatnie odcinki, ostatnie live'y e, z tych gier, nie? Bo po prostu wiem, że wiele osób jeszcze chce. To zobaczcie, czy też ten odcinek trochę ma na celu sprawdzenie, jak, jak wygląda sytuacja. Nie, nie było mnie na tym kanale dwa miesiące, więc zakładam, że jest martwy, ale ten, ten filmik ma to zweryfikować jeszcze, czy faktycznie jest martwy, czy jeszcze ktoś to obejrzy, nie? Mówię, ja bym tak najwyżej zrobił z jednego live'a pożegnalnego, tylko z drugiej strony z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć ostatni live był, był, no ja bym nic nie robił, no i z Bubbleguma to też tam nic nie ma za bardzo do roboty, co by mnie zainteresowało, już po prostu mówię, już jestem totalnie zniechęcony do, zniechęcony do grania w te gry, w symulatory, do całego Robloxa, mówię, już cała platforma po prostu mnie przeraża, Steal a Brainrot tysiąc, milion osiemset, no właśnie, milion osiemset, nie! To nie był Roblox, o jakiego walczyłem, ale <laughs> mówię, że po prostu gry wszystkie podupadły, symulatory już na pewno straciły, bo tu nie ma takich popularnych symulatorów teraz, nie ma, to symulatory zostały wyżarte, można powiedzieć, właśnie przez te, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, przez syf. No i tyle, no co tutaj można porobić? No <laughs> nie, nie, nie mam pomysłu, mówię, to jest filmik taki, aby po prostu, abyście wiedzieli, że żyję jeszcze tutaj na tym kanale i będę żyć, bo to mówię, nie ma co tutaj odpuszczać, po prostu robiłem sobie dłuższą przerwę, e, to było przez egzaminy, wszystko tam, jak, jak oglądałeś kanał z Clasha codziennie, wiesz wszystko o mnie. E, i o tym, czemu była przerwa, ale jeżeli nie, to skróciłem te egzaminy, oczywiście oba zdałem z mega wynikiem, więc tutaj fajnie, więc nie żałuję, że zrobiłem sobie przerwę na pewno, ale mówię i tak, jak ja bym nagrał tą grę cały czas przez te dwa miesiące, ten kanał byłby i tak w tym samym miejscu, w jakim jest teraz po dwumiesięcznej przerwie. Już na tej grze w ogóle nie da się kanału e, rozwijać w żaden sposób, a jak nie masz partnera, to już w ogóle po co? Po, po, po co miałby ktokolwiek nagrać Pet Sima, nie? Jakby, no nie wiem, to można kilka innych lepszych rzeczy w życiu zrobić, e, ale mówię. Pets Go nie zagram, Steal a Pet nie chce mi się też teraz odpalać nawet, żeby wam pokazać, choć nie no, kto się interesuje, ten wie, nie? To taki filmik, gdzie ja chciałem pokazać po prostu, no co ja wam będę mówić, no scenariusze na pewno ich nie piszę, to jest typowy filmik, typowa moja nagrywka na tym kanale, czy po prostu odpalam giereczkę, gadam sobie i tyle, nie? Nie, nagrałem tak, aby się po prostu coś mieli. Planuję właśnie, mówię, tak ostatniego może live'a i tam bym, no nie, no jeszcze bym mógł najwyżej to na chwilę, takiego, taki ostatni, ostatni live z Pet Simulatorów. Jeszcze jedna rzecz, no właśnie, teraz już przejść tak bardziej trochę do kanałowych spraw, już nie Robloxowych, znaczy no teoretycznie Robloxowych. A więc jesteśmy już na moim kanale i co, no i tutaj jak dobrze pamiętacie, to była seria live'ów, było ich mało, bo było ich siedem yy, i tyle, z dwóch tylko gier, tak naprawdę, tak naprawdę z jednej, nie, dwóch, dwóch. Exit osiem, potem był Bubblegum, więc teoretycznie tylko cztery, pięć live'ów było. E, tak nazwę to z nowej wersji, jakby nie, no nowa część kanału, ale tego nie mogę kontynuować, powiem wam tylko tyle już teraz powiem, bo kilka osób się pytało, kiedy live i w ogóle, więc naprawdę fajnie, że czekacie, ale no Po prostu mi się to nie opłaca na ten moment. Na ten moment po prostu kanał jest za mały, nie jest jakiś wielkim youtuberem, żeby wiecie, odpalić live'a, mieć kilkaset osób na tym i żeby live'y mi się zwracały przez donaty, wspieranie, nic takiego. Po prostu na tym kanale czegoś takiego nie ma miejsca. Jak ja bym robił live'a, to by było pewnie dla max kilkunastu osób w Prime, więc na, na razie nie widzę sensu w czymś takim, jak na razie chyba lepiej będzie budować znowu widownię, tak jak e, kiedyś, że po prostu filmikami się zbudowałem i potem zacząłem robić live'y, tak to było mnóstwo osób, nie? I to było fajne. W ogóle to jest hit, że wy mnie oglądaliście w takiej formie, nie? E, I po prostu to samo teraz będę robić, e, już robię cały czas na tym drugim kanale. Tutaj nie wiem, co będzie, jak na razie mówi, nie wiem, czy powiedziałem już chyba, powiedziałem w tym filmiku, że teraz sobie myślę, aby zrobić coś takiego, że po prostu bym sobie, nie wiem, grał w Minecrafta surowo i tyle, i bym sobie coś gadał, jak chcę się wygadać, ja mam dużo rzeczy do pogadania, nie? I to też robię na tym drugim kanale, że ja tam połowie gram w Clasha, a połowie opowiadam historię, nie? Ja, ja lubię gadać w tych filmikach i tak sobie myślę, to może zrobię taki kanał, w którym po prostu gadał, nie? Bo to, ja nie mam planu tutaj na ten kanał w ogóle, zero. Zero, zero w ogóle jakiegokolwiek pomysłu, co mogę z tym zrobić, dlatego nic się tutaj nie dzieje, a tak to może sobie wrzucę, pogadam i może ktoś by obejrzał, więc wiecie, to ma sens, live'ów, tak jak powiedziałem, nie będzie, po prostu mi się to nie opłaca, nie mam kasy też na te gry i jeszcze to strasznie długo trwa, stary, pięć godzin live, dwóch godzin live to i tak za dużo. Ja teraz tak aktywnie chcę żyć w miarę wychodzić na dwór i w ogóle coś porobić, że nie ma czasu na coś takiego. Na odcinki mam, na live'y ewidentnie nie, live dlatego robię strasznie rzadko, na, na drugim kanale robię live'y raz na, nie wiem, z miesiąc około teraz wychodzi. Może trochę częściej zacznę robić mimo wszystko, bo mówię, Clash teraz będzie zyskiwać strasznie na popularności, więc przydałoby się. E, no i co, chyba wszystko powiedziałem, nie chcę wydłużać, bo to kanału to chciałem krótko odpowiedzieć. E, będzie raczej jutro odcinek, spróbuję na tej nowej kamerce nagrać, jeżeli jutro będzie, nie wiem, jutro po nią pojadę na rowerze, to będą highlights z tego na kanale z Clasha, pewnie na odcinku, więc tam polecam wbijać. Nie wiem, co tutaj będzie. Taka myśl, że po prostu na razie bym sobie tutaj gadał, bo też ja już nie wiem, czy ja teraz tutaj mówię do was, czy, czy tego kanału w większości nie będą już oglądać nowi ludzie, którzy mnie znają z tego kanału od miarę niedawna, bo ja tak myślę sobie, że no tutaj jest to osiem tysięcy ludzi, a to ich nie ma, ich po prostu nie ma, bo to już każdy z Pet Sima uciekł i w ogóle, nie? Więc ja, ja nie wiem, co tu się dzieje, nie? Po prostu daj znać, napisz cokolwiek. Napisz, czy ty jesteś widzem tego kanału, czy tamtego. Jak jesteś tamtego, to w szczególności daj mi znać, co chcesz, żebym robił. Tylko propozycje sensowne, jak ktoś mi da, zagraj w Grow a Garden, tak, Grow a Garden i w ogóle streamuj to, to dostajesz bana na kanale.